Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz jest ranek, a zwykle rankiem Kazik nie daje w gazik, tylko karmi kury. Muszę ogarnąć dzisiaj wiele rzeczy. Wczoraj położyłem się z bólem głowy, ale mroźno, ale chłodno. O, jest Amar, jest Lobo. Tak, mistrzowie drugiego planu. Dzisiaj mam w planie, yy, dzisiaj będzie taki dzień porządkowy. Mam w planie ogarnąć wokół domu, koło domu, w domu, poukładać wszystko jak należy, bo jak się tego nie robi przez jakiś czas, to po prostu robi się tak zwany bajzel. Teraz wypuszczę kurki, dam im pierwsze śniadanie, natomiast zastanawiam się, jak one zareagują na ten przymrozek. Trawa jest zamarznięta, jest szron, jest biało i to w zasadzie będzie pierwszy raz w ich życiu, kiedy będą miały do czynienia z tak niską temperaturą, no ale chyba muszą się przyzwyczajać. Natomiast tęczanki, tęczanki, one całe życie spędziły w zamknięciu. Gdy je kupowałem, właściciel powiedział mi, że nie są zahartowane, więc z nimi mam największy dylemat. Ale co zrobić? Idę otwierać kochiny, witać pana mecenasa. Tak, otwieram kochiny, kochiny i silki, bo przecież są tutaj również silki. Dzień dobry, dzień dobry. Cześć malutek. Ciekaw jestem, czy Halina wyjdzie, czy, czy jeszcze jej się nie odwidziało wysiadywanie. Proszę tutaj jedzonko z wczoraj jeszcze wam zostało. Halina. Nie, no przecież wyszła. Cześć Halina. Halina, Halina. To jest dziewczyna ratownika. A co ty, Halina, taka uklejona? Dobra. Wypuszczę olbrzymy. O, furtka ciężko chodzi. Jakby przymarznięta. Tutaj na tych wybiegach również trzeba troszkę ogarnąć. Jestem ciekaw, jaka temperatura panuje. Ślisko, co? Ślisko na trapie. <laughs> Jaka temperatura panuje w kurnikach. A tak zajrzę sobie. Tutaj.
No tutaj jest zdecydowanie cieplej niż na zewnątrz. Raz, że wyżej, a przecież przymrozki są głównie przy gruncie. A dwa, że jednak kury w kurniku potrafią zagrzać. Tak, Jacku, tak. O, trochę tu, trochę tu. Pyk. Tutaj jest termometr w tym kurniku, więc zaraz wam powiem. W tej chwili na zewnątrz jest jeden stopień poniżej zera, a w kurniku, a w kurniku jest siedem. Natomiast drzwi nie były jakoś bardzo szczelnie zamknięte, dlatego yy, aby po prostu kury miały czym oddychać. I dlatego jest siedem, bo gdyby były zamknięte szczelnie, to ta temperatura byłaby wyższa. Myślę, że wyniosłaby jakieś dziesięć stopni, bo tak zwykle, tyle zwykle jest, kiedy, yy, kiedy to sprawdzam. Tutaj też wysypię trochę w tych miejscach dla tęczanek, bo one się po prostu lubią tutaj skitrać, jak to się mówi, a reszta pójdzie tutaj. Co wy biegacie tutaj? Macie tam przecież swoje. Zresztą, o, raz, dwa, trzy, idą i wylewa się fala młodej zbrodni. Jest pierwsza tęczanka. O, jak ładnie. Jest kolejna. I jeszcze została jedna. Ciekawe, czy też pofrunie. Fruniesz, czy idziesz? Idziesz, czy fruniesz? Chciałaś pofrunąć, ale się przestraszyłaś mnie. No mam nadzieję, że yy, nie przemarzniecie dzisiaj. Ja za chwilę podam jeszcze kurom wodę z czosnkiem do picia na lepszą odporność, na rozgrzanie. No a potem, tak jak mówiłem, zabieram się do pracy porządkowej i innej. Wczoraj, wczoraj podnosiłem ten kurnik. Nie miałem nawet czasu na ten temat powiedzieć. Podnosiłem go, jak widzicie w tej chwili jest podniesiony na wysokość dwóch cegieł. A to po to, abym mógł wejść pod kurnik i yy, dokonać pewnych prac. Tak, bardzo dobrze, że się tam swajdałaś, bo właśnie tam będę chciał sobie usiąść. Będę musiał zrobić podbitkę pod tym kurnikiem, yy, ponieważ one wydziobują, one wydziobują mi styropian, którym ocieplona jest podłoga. I chociaż tam pod spodem jest podbite czarną folią, to one sobie lubią zrobić dziurkę w tym styropianie. Przepraszam, w tej czarnej folii i wydziobują mi styropian. Dlatego muszę zrobić jakąś porządniejszą podbitkę, bo ta, która była wcześniej, odpadła. Yy, trochę podszlifować te drzwiczki, ponieważ yy, spęczniały i nie domykają się tak, jakbym tego chciał. A przecież robi się coraz chłodniej i drzwi muszą yy, zamykać się w razie potrzeby, muszą zamykać się yy, szczelnie. No i przede wszystkim lekko. Idę teraz zrobić tą wodę z czosnkiem. Za chwilę im ją podam. Zobaczcie, jak wszystkie rośliny już tutaj, te, które rosły, na przykład te nasturcje, jak już oklapły od mrozu. Swoją drogą, o, nawet, nawet ciężko jest to urwać, a swoją drogą tutaj na tym wybiegu one bardzo, bardzo lubią obdziobywać tą nasturcję, więc póki jeszcze, więc póki jeszcze coś z niej jest i nie przemarzła do reszty, to im tą nasturcję podam. Zobaczcie, ile mam nasion z tego pięknego yy, bluszczu powojnika, powojnik, powój, nie wiem dokładnie, jak to się nazywa. Pięknie to kwitło. Będę... Kaziu, Kaziu, Kaziu! Jeździsz? Jeździsz, Kaziu? Nie za wcześnie? Zobaczcie, jak Kaziu jeździ, jak Kaziu depcze. Jaki to jest dziarski kogucik. No udało ci się, Kaziu, brawo, brawo. Udeptałeś, Kaziu, udeptałeś. A co też tutaj słychać u pana mecenasa? W loży V I P-ów i promotorów na razie pusto, ale już niedługo, już niedługo zobaczycie, że to puste miejsce zacznie się wypełniać. <clears throat> Słońce niby coraz wyżej, Ale tutaj yy, na naszej działce w okresie zimowym mało promieni słonecznych dociera. Jak widzicie, są tutaj, raz, że są tutaj drzewa, to słońce zimą idzie tak nisko nad horyzontem, że praktycznie wszystkie wybiegi kur będą niestety w większej części dnia po prostu w cieniu. Dlatego tym bardziej muszę dbać o to, aby kury dostawały, aby kury dostawały odpowiednią ilość wody z czosnkiem, bo to zapewni im odporność. Ta woda, ta woda, która jest tutaj w poidłach, zobaczcie, że ona po prostu zamarzła, a dwa, że jest zimna. Nie chcę, aby one ją piły. To wszystko przymarzło, nawet nie mogę otworzyć tego poidła. Ach, o co chodzi? O, udało się. Zobaczcie, jaki lód wewnątrz. Zostaw, tutaj masz wodę z czosnkiem cieplutką, już Kaziu ci podaję. Widzicie, kury takie są, że jeśli mają wybór, to zawsze napiją się wody z kałuży brudnej. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak jest. Dlatego na przykład w okresie, kiedy podajecie kurom jakieś yy, lekarstwo, jakieś środki, nie wiem, czy to na odrobaczenie, to trzeba to robić tak, aby kury nie miały dostępu do innej wody. Nie pij tutaj, bo nie wypiją wam lekarstwa, tylko będą piły wodę z kałuży. Dobrze, skoro tutaj było zamarznięte, to u zielononóżek też będzie zamarznięte. Zielononóżki nie wiem dlaczego zawsze tak ubrudzą mi ten pojemnik na wodę. Będę musiał chyba zmienić jego miejsce albo podnieść go trochę wyżej, bo no sami zobaczcie, jak to wygląda.
To mi się bardzo nie podoba. Idę go teraz po prostu umyć. Tutaj w ekipie Bolka i Kazika woda również zamarzła. Pamiętajcie o tym, bo z daleka wygląda to tak, jakby woda tutaj była. Natomiast kury nie mogą się napić, a chce się pić. I pamiętajcie po prostu o tym, aby zmieniać kurom wodę codziennie. Zaglądajcie, kontrolujcie, jak wygląda sytuacja, ponieważ teraz w tym okresie, który się rozpoczyna, a więc w okresie zimowym, ta woda będzie wam po prostu zamarzać. Ona może zamarzać nawet kilka razy dziennie, więc po prostu starajcie się to kontrolować. Kiedy będą duże mrozy, to wodę po prostu trzeba będzie zostawiać w kurniku, gdzie panuje wyższa temperatura i gdzie woda tak łatwo nie zamarznie. Natomiast tak, tak, to już właśnie jest ten czas. Zobaczcie, trawa oszroniona, liście już wszystkie poleciały z drzew. Ta trawa niedługo przyklapnie. Jeszcze póki co, jeszcze póki ona jest w miarę, yy, w miarę zdrowa i świeża, to ja staram się yy, codziennie przelecieć kawałek kosiarką. Nie wiem, czy to widać, ale są tutaj takie ślady, widoczne ślady po kosiarce i podaję kurom yy, trawę. Natomiast jestem świadom tego, że niedługo skończy się ten czas, ten dobry czas dla kur. Zaczną się chude lata, jak to się mówi. I wtedy właśnie przydadzą się wszystkie te y, dobre rzeczy, które zgromadziliśmy dla kur w okresie letnim. Wtedy, kiedy Kaziu mówił, wtedy, kiedy Kaziu radził, pokazywał, co należy i co jest dobre dla kur, co jest fajnie zbierać, jakie zioła, jakie rośliny można ususzyć. O wszystkim tym Kaziu mówił w swoich odcinkach. Wiecie, że lód to jest najlepszy klej? Spróbujcie sobie kiedyś skleić lodem ubrania. Czyli zostawcie mokre ubrania na mrozie. A zobaczycie, jakim klejem jest lód. No dobrze, udało się, udało się.
Chce się pić. Kurkom chce się pić, tak. Już Kaziu da. Kaziu da. Woda z czosnkiem, proszę bardzo, cieplutka. Czy tutaj się zmieści ten litr? Nie sądzę. Tutaj malutek sobie chodzi. Jeden z widzów yy, prosił mnie, żeby częściej pokazywać malutka. Malutek, malutek, ta kurka i kogucik Kaziu są w tym samym wieku. A zobaczcie, jaka jest różnica w wielkości u tych kurek. A co też ta kurka? Dlaczego ta kochinka tutaj tak, tak siedzi? Mam nadzieję, że nie będziesz chora. Co? Hanka? Hanka, co z tobą? Ruszam i ruszam na wielkie <laughs> karmienie. Ale nie tylko kur, ponieważ jak widzicie, oto na horyzoncie pojawiają się oni. Amar Lobo, przekąśniesz kantalonę? Hehe, przekąśniesz kantalonę? Tak, ty już wiesz, co ty musisz zrobić. Siad. Siad. Patrzcie na, patrzcie na blondyna, jak on się czasami oblizuje, jak on się trzęsie. Jak on szczęka czasem tą swoją szczęką trzas, trzaska. Siad. Cierpliwości. Uczymy się cierpliwości. Waruj. Waruj. Trawa mokra. Źle się waruje. Waruj. Tak. Prze... Waruj. Amar, waruj. Waruj. Zostań. Zostań. Waruj. Wiem, że źle się waruje na mokrej trawie. Waruj. Zostań. Przekąśniesz, ale dopiero jak powiem. Dopiero jak powiem. A teraz będzie challenge. Postawię ci to na łapkach. I nie waruj. I nie możesz tego wziąć, dopóki nie powiem. Na łapce. Nie. Nie. Jak powiem to magiczne słowo. Na O. O. Okej. Dobrze. Dobry piesek, ale niedobry pan was wymęczył. Yy, słońce już chyli się ku zachodowi, a która jest godzina? trzynasta czterdzieści pięć. No bardzo ładnie. Polska to czy Norwegia, a może Finlandia? Taki krótki dzień, taki krótki dzień. Jak ja tego nie lubię. No selery, selery. Już chyba na was pora. Pierwsze przymrozki za chwilę was skoszą. A druga sprawa, że trochę mi tutaj przeszkadzacie. Ja tutaj y, ten kawałek ziemi Jak widać, przemieszałem glebogryzarką razem z kompostem, ale tutaj nie mogłem wjechać, ponieważ są tutaj selery. Dlatego spróbuję je wykopać. Przeniosę je tutaj do tunelu foliowego, gdzie one będą sobie, no powiedzmy, że zimowały. Na pewno będzie im tam w tej chwili zdecydowanie lepiej niż tutaj w tych niskich temperaturach. No i zobaczmy, jak wy wyglądacie, drogie selery. Zobaczcie, że tutaj od góry patrząc, wydawać by się mogło, że jest taka duża ta bulwa. No i jak to wygląda po otrzęsieniu z ziemi? Ten seler wygląda tak, czyli taka kulka tutaj, taka kulka z korzeniami i z nacią. Orzesz twoja nać. Dobrze, na razie będę je stawiał sobie tutaj. Powykopuję je wszystkie, a potem do tunelu foliowego. O! I zobaczcie, proszę bardzo. Seler sobie tutaj będzie mógł może nawet zimować. My kiedy będziemy potrzebowali, to sobie go stąd będziemy wybierać. Podobnie jak pietruszkę i marchewkę. Fajna sprawa, bo tutaj zawsze jest wyższa temperatura, jednak mimo tego, że te ściany tunelu foliowego są zrobione ze zwykłej folii, no to jednak zatrzymują mrozy. Natomiast chciałem wam pokazać jako ciekawostkę, bo zobaczcie, że leży tutaj marchewka oraz pietruszka. To jest pietruszka, a teraz tada, to jest marchewka. Zobaczcie, jak łudząco są do siebie podobne. Ja osobiście pierwszy raz w życiu widzę białą marchew. No ale ewidentnie, zobaczcie, nawet widać to po liściach, że jest to, to jest marchewka, a to jest pietruszka. I ciekawostką jest właśnie ta biała marchewka. Zresztą tutaj podobną y, białą marchewkę wykopałem. Rosła sobie razem z selerem. Dorzucę trochę kompostu do przeorania, a przy okazji zobaczymy, jak to wygląda, jak to kompostuje w ogóle. A tak swoją drogą, zobaczcie, ile tego marasu się tutaj zbiera. Tak dorzucam, dorzucam po każdym sprzątaniu kurnika.
Raccoon said, you son of a gun, just shake them Simmons down, shake them Simmons down.
Ile tu się miejsca zrobiło, słuchajcie, posprzątałem troszkę, uprzątnąłem tutaj tą moją piłę krajzegę na bok, wszystko to w kącik, w kącik i jakoś tak dużo miejsca się zrobiło dla oka. Glebogryzarka, którą pracowałem, niestety odmówiła posługi. Zaczęło w niej coś zgrzytać, najwidoczniej za mocno dawałem jej w gazik. Siesta jeszcze trwa u kur. A któraż to jest godzina? piętnasta dwadzieścia jeden. Widziałem tam już na horyzoncie czerwone słońce, więc chyli się już ku zachodowi, choć jeszcze nawet nie ma piętnastej trzydzieści. Tam w oddali trwa zbiór marchwi. Pozdrawiam wszystkich, którzy piszecie do mnie, którzy pozdrawiacie mnie, pozdrawiacie kury oraz koguty. Więc szybciutko, szybciutko kończę, bo bateria jest już na wyczerpaniu. Mówił do Was Kazik. Teraz idę dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.